Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Artur Kuchnicki, jestem koszalinianinem, a moim i Państwa gościem jest doktor nauk o kulturze fizycznej, kandydatka na radną Rady Miasta Koszalin z ramienia Koalicji Obywatelskiej, pani Agnieszka Połaniecka. Dzień dobry, Pani Agnieszko.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Pani Agnieszko, przewrotnie zaczniemy od przeszłości. Wszyscy wiemy, że aktualną, czy też niedawną złotą medalistką Igrzysk Olimpijskich jest Małgorzata Hołub-Kowalik, ale nie jest ona pierwszą koszalinianką, czy pierwszym obywatelem Koszalina, obywatelką Koszalina, która zdobyła taki medal. Kto zdobył przed nią i kiedy?
Pierwszy, właściwie to historia zatacza koło i sukces się powtarza, ale pierwszym koszalinianinem był Heinz Poley, który w 1936 roku na Igrzyskach Olimpijskich w Berlinie wywalczył dwa złote medale w ujeżdżaniu konia. I on właściwie ostatnie księgi meldunkowe odnotowały jego nazwisko, jego ojca nazwisko w 26 roku. Więc przypuszczamy, badając tutaj historię naszego miasta, że ze względu w momencie dojścia Hitlera do władzy i ze względu prześladowań politycznych on opuścił Koszalin i z racji swoich uzdolnień i talentu sportowego rozpoczął treningi w szkole jeździectwa w Poczdamie i został przygotowany na wystąpienie, na start w Igrzyskach Olimpijskich w 1936 roku. Ponieważ zdobył te medale dwa, to każdy zwycięzca, Hitler wprowadził w ogóle w tym 1936 roku, ogólnie chciałam jeszcze powiedzieć, że te igrzyska w 1936 roku w moim przekonaniu w ogóle nie powinny być przydzielone do organizacji Niemcom, gdyż służyły promocji nazizmu i ukazania potęgi III Rzeszy i w moim odczuciu, i w odczuciu też historyków, one wzmocniły pozycję Hitlera. Niemniej jednak jako wydarzenie sportowe i rywalizacje sportową one były udane, zawodnicy byli zadowoleni z tego startu. Natomiast Hitler w celu podkreślenia potęgi Niemiec i zastosował zamiast nagradzania zwycięzców wieńcem olimpijskim, to nagradzał ich sadzonką dębu, ponieważ tak, sadzonką dębu i właśnie Hans Poley takie dwie sadzonki dębu otrzymał, wystartował w tych igrzyskach i zdobył dwa złote medale w ujeżdżaniu konia, w konkurencji ujeżdżania konia indywidualnie i drużynowo.
Pani Agnieszko, czy ta sadzonka, którą otrzymał, jest w Koszalinie? Może już nie sadzonka, już może drzewo, ale czy jest... Czy
Drzewo. To znaczy, wie pan, te dęby ogólnie są bardzo interesujące i to, co zastosował Hitler, no on nie robił nic bez przyczyny. Dlatego ja jeszcze tylko taką dygresję dodam, ponieważ ja się zajmuję też tematyką olimpijską, właśnie teraz będę uczestniczyła, mam nadzieję, wraz z moimi studentami w konferencji naukowej od Paryża do Paryża, która będzie organizowana w Warszawie w maju. I ta tematyka olimpijska jest mi bardzo bliska. Natomiast badaliśmy te sadzonki dębu, jak to wyglądają i nie tylko my jako Polacy, ale również jak wygląda ich historia, ale też jak wygląda ich, czy one istnieją, czy nie. I w Koszalinie pojawił się taki pan w delegacji niemieckiej, nazywał on się Rupert Kaiser, który zapytał właśnie o sadzonkę dębu, ponieważ Hans Poley udzielił wywiadu pani Brigidzie Gruning z Uniwersytetu w Kolonii, która ujęła to w dysertacji doktorskiej, że ta sadzonka dębu jest w Koszalinie. Więc nie ma.
Okay.
Znaczy może była, z informacji historycznych wychodzi, że tutaj nawet zacytuję taki cytat, bo Hans Poley zwierzał się, że ten dąb został zasadzony w rodzinnym mieście Koszalin na Pomorzu, tak w tej dysertacji zostało ujęte.
Nie. Mhm.
Drzewko zostało zasadzone przed budynkiem boiska sportowego na Schwarzberg. Nie wiem, czy przeżyło II wojnę światową. Takie były wątpliwości.
Okay.
I tutaj z regionalnymi badaczami historii, między innymi z panem Krzysztofem Urbanowiczem, pan Krzysztof Urbanowicz nawiązał korespondencję z panem Rupertem i wyszło, że tych sadzonek w Berlinie zostało rozdanych 125. Pan Rupert odnalazł ich 75, natomiast to w Koszalinie, które my twierdziliśmy, że to może być to, które posadził Hans Poley, to był dąb Lutera. I ogólnie pomyliliśmy początkowo, bo Schwarzberg, stwierdziliśmy, że to będzie Góra Chełmska, a Schwarzberg to była ulica Janka Stawisińskiego obecnie. I to wzgórze przy stadionie Bałtyk to jest właśnie to, gdzie to niby ten dąb Lutra był posadzony. Natomiast jak rozpatrywaliśmy, gdzie ta sadzonka powinna być, gdzie ten dąb się powinien znajdować, to on się powinien znajdować z boku płyty głównej. I tam nie ma, nawet pan Krzysztof zaprosił dendrologa, i tam nie ma takiego dębu, który swoim obwodem pasowałby do tego okresu, że to jest to. Nie ma w ogóle takiej sadzonki, więc nie odnaleźliśmy.
Czyli jak reasumując, była posadzona, nie przetrwała do dziś.
Tak by
Tak, tak można to powiedzieć, aczkolwiek dalej poszukujemy, bo być może odkryjemy, że także nie jest to temat zakończony, jest to taka interesująca historia.
Okej, to zapraszamy wszystkich do dołączenia tych poszukiwań, do dołączenia do poszukiwań drzewa. Natomiast Pani Agnieszko, ja bym przeszedł z historii do teraźniejszości.
Tak.
Okej? W niedawnej rozmowie, którą przeprowadziłem z Małgorzatą Hołub-Kowalik, Gosia powiedziała, że w Koszalinie nie do końca jest program, czy istnieje program, czy jest realizowany program wsparcia sportowców już na tym poziomie takim olimpijskim, kiedy przechodzą do takiego no już poważnego sportu. Pani, z tego co wiem, jest autorką Planu Rozwoju Kultury Fizycznej w Koszalinie i takie rozwiązania Pani zaproponowała w tym planie.
Tak, jestem współautorką i autorką programu, bo podzieliliśmy je na dwa okresy, te programy. Pierwszy, oczywiście wcześniej też było opracowane, ale ja już uczestniczyłam w pracach od 2016 roku powstał program, który zawierał 5 priorytetów i w tym między innymi pomysł i dofinansowanie, propozycje, jak wspierać wybitnych specjalistów, wybitnych sportowców z wybitnymi osiągnięciami. Jest tam rozpisany program stypendialny, to wszystko jest ujęte i w tym programie, który kończy się 2021 roku i 20 i ten, który został znowelizowany i wprowadzony od 2021 roku. Także taki dokument jest. Natomiast obserwując pracę w zakresie sportu, no jest on słabo realizowany. Należałoby go zdynamizować.
Okej, czyli rozumiem, że Pani decyzja o starcie w zbliżających się wyborach jest w jakimś tam zakresie podyktowana właśnie tą kwestią, tak?
Tak, myślę, że tutaj moja wiedza, przygotowanie tego programu, szerokie konsultacje społeczne, bo były przeprowadzone w każdej grupie i osób ze specjalnymi potrzebami i w sporcie kwalifikowanym, i w sporcie rekreacyjnym, dzieci, młodzieży. I jest kilka czynników, które no, myślę, że nasze miasto trochę przespało, a fajnie by było je uwypuklić, bo na pewno byśmy na tym zyskali.
Okej. Czyli mam...
Tylko może tylko dodam taką moją bolączką, ja ubolewam nad tym, bo mamy doskonałych fachowców, naprawdę mamy doskonałych szkoleniowców i oni poświęcając swój czas, swoje zaangażowanie, szkolą zawodników do końca szkoły podstawowej, osiągamy sukces na przykład w pływaniu i potem ci zawodnicy przechodzą do innych klubów.
Okay.
Podobnie było z moim synem w siatkówce. Także
Podobnie było z medalami Małgorzaty z Olimpiady.
dokładnie.
One nie trafiły do Koszalina w konsekwencji.
Nie, one trafiły do klubu w Lublinie, bo Małgosia wówczas reprezentowała podczas startu w Igrzyskach Olimpijskich w Tokio, reprezentowała klub Lublin.
No i Trochę przykre.
Start.
Jesteśmy dumni z Gosi, a medale, które są takim symbolem tego zwycięstwa jej, no, są gdzieś indziej, nie w Koszalinie. Ale okej.
Dla mnie jest to tym bardziej przykre, dlatego że ja urodziłam się w Koszalinie, wychowałam się w Koszalinie. Tutaj szkoleniowcy mnie przygotowali, trenowałam koszykówkę w AZS-ie, którego już nie ma. I ubolewam i w tym środowisku sportowym się obracam. Ja z tymi ludźmi rozmawiam, wiem, jakie są ich potrzeby i widzę ich zaangażowanie i pracę. I widzę talenty naszych młodych sportowców. I no nie jest potem dla nas korzystne, że nasi sportowcy zdobywają punkty i są gloryfikowani w innych miastach typu Poznań, Szczecin, pływacy w Szczecinie, dziewczyny niektóre już nawet startują w Stanach. Wiem, że Kasia.
No właśnie, no bo Gosia podjęła taką, a nie inną decyzję o zmianie klubu ze względu na stan no, tego tartanu na Bałtyku, który jest dziurawy jak nasze koszalińskie ulice. Co w tym kierunku moglibyśmy zrobić? A może inaczej, może zmienię pytanie. Czy uważa Pani, Pani Agnieszko, że to jest brak wiary w naszych sportowców i stąd jest brak inwestycji w modernizację obiektów sportowych, czy po prostu zwykłe takie polityczne olewanie ich?
Nie, nie, to absolutnie nie jest brak wiary, nawet nie są złe intencje. Ja myślę, że tutaj zabrakło pomysłu, a przede wszystkim nie wykorzystania. Ja zawsze irytuję się tym, że jak jest sytuacja, którą możemy wykorzystać dla korzyści, to trzeba robić to tu i teraz.
Okay?
Nie można jej odłożyć na później. Więc ja myślę, że zaniedbaliśmy pozyskiwanie środków unijnych. I ubolewam nad tym, bo mając wicemarszałka województwa zachodniopomorskiego, który Tomka Sobieraja, który specjalizował się w tym, to ja po prostu no, wykorzystałabym to na maksa. I tutaj nie chodzi o jakieś rozgrywki polityczne, tylko to jest korzyść dla wszystkich, dla całego miasta.
Właśnie, szczególnie Tomek, który powiedział wprost, że z projektu, na który pozyskał 45 milionów złotych, w konsekwencji na koniec było 450 milionów, które zostały zainwestowane w rozwój.
Dokładnie, poza tym on się w tym specjalizuje.
To jest skuteczność. Tak, to jest.
Tak, to jest, a poza tym, jeżeli on się w tym specjalizował, no to i my współpracowali, to był nasz człowiek, tak? To jest nasz koszalinianin, chłopak, który tu się urodził i tu się wychował. No więc dobro miasta i dobro nas to jest dobro jego, jego dzieci, nawet sąsiadów, nas wszystkich. I uważam, że my troszeczkę śpimy w tych momentach, kiedy trzeba się spiąć i podziałać.
I tu był właśnie duży problem.
Okej, mam nadzieję, że to się zmieni. Mam nadzieję, że to się zmieni po tych wyborach, że ten marazm, taka ospałość w działaniu, którą można postrzegać też jako niechęć, no, zmieni się na właśnie dynamikę, na energię, na sprawczość i twórczość tego wszystkiego. Pani Agnieszko, mam takie pytanie, bo sportem narodowym w Polsce generalnie jest piłka nożna i w Koszalinie też piłka nożna odcisnęła swoje piętno dosyć mocno. Mamy dwa kluby, natomiast kibice często skandują takie hasło: jedno miasto, jeden klub. Skoro tak, to który klub by pani wybrała?
Proszę pana, to jest bardzo trudna decyzja i bardzo trudno się określić, dlatego że no, jak już wcześniej wspominaliśmy, ja się zajmuję historią miasta i każdy z tych klubów, i klub sportowy Gwardia, i klub sportowy Bałtyk ma swoją historię.
Tak.
Historię tworzą ludzie, oni są emocjonalnie związani z tymi klubami. I patrząc pod kątem emocjonalnym i patrząc pod kątem nawiązania dialogu, który prowadzę z sportowcami i zawodnikami, instruktorami, trenerami piłki nożnej, to każdy jest przywiązany do tego swojego lokalnego klubu, do tego swojego Bałtyku albo do tej swojej Gwardii. Patrząc szerzej, i ja jako koszalinianka nie opowiem się za żadnym z nich, dlatego że i z jednym, i z drugim klubem współpracuję i cenię fachowość i ludzi, którzy tworzą tą piłkę nożną, i tych zawodników, trenerów, instruktorów i ich zaangażowanie, i również władze tych klubów. One zrobiły bardzo dużo dla rozwoju piłki nożnej w naszym mieście i tutaj nie można im tego ująć. Natomiast patrząc globalnie, w skali kraju, czy nawet tak jak rozpatruję podczas różnych konferencji, gdzie rozmawiamy o infrastrukturze, popularyzacji i wzmacnianiu zawodników, wzmacnianiu sportowców, ukierunkowaniu tego sportu, to dla miasta korzystniej by było, gdyby był jedna drużyna piłki nożnej kojarzona z Koszalinem. Bo my, koszalinianie, rozpoznajemy Bałtyk, Gwardia, zawodnicy tacy, tacy. Natomiast w Polsce no, tak ciężko im, mieszkańcom kraju, połapać. Dlaczego dwa? No to nie jest miasto, gdzie tak duże, że potrzebne są dwie drużyny, więc korzystniejsze dla Koszalina i dla społeczności mieszkańców byłaby jedna drużyna. Ale rozumiem środowisko sportowe, że trzyma się swojej opcji i chce być przy swoim klubie, z którym wiążą się wspomnienia, emocje i różne rzeczy, które były przyjemne i praca. Także uważam, że powinna być jedna drużyna, natomiast rozumiem, że ciężko będzie to przeprowadzić, bo ludzie, którzy pracują w tych dwóch klubach, mają swoje sentymenty i swoje potrzeby i swoje plany.
Takie próby łączenia już były wcześniej gdzieś podejmowane, ale one wszystkie okazały się niewypałem.
Pani Agnieszko, z piłką nożną związany jest jeszcze jeden bardzo ważny element piłki nożnej, to są stadiony. Stadiony, które mamy w Koszalinie, ten gwardyjski, który wygląda jak wygląda, ten na Bałtyku wygląda nieco lepiej, ale też nie jest zbyt duży, jeżeli chodzi o liczbę miejsc dla kibiców. Jakby Pani widziała ten kierunek, ten obszar może sportu, czyli stadiony? Czy warto modernizować którykolwiek z tych już istniejących, czy raczej powinniśmy wybudować nowy obiekt? A jeżeli tak, to gdzie i jak on miałby wyglądać?
Panie redaktorze, budowa nowego, oczywiście nowe obiekty, jak najbardziej nowoczesne, z duchem i trendami światowymi są potrzebne. Natomiast ja jestem taką, patrzę pod kątem praktycznym. Nowy obiekt, czyli przedłużenie w czasie, a brak jest już obiektu sportowego, tak?
Tak.
Jest to inwestycja długoczasowa, tak? Rozłożona w czasie. Ja pisałam akurat na temat infrastruktury w Koszalinie artykuł i między innymi w archiwum sprawdzałam budowę stadionu Bałtyk. Bałtyk jest usytuowany w bardzo takim dobrym miejscu. To jest miejsce, gdzie każdy ma praktycznie mieszkaniec dostęp, w parku. Jest to takie urocza lokalizacja. I on był modernizowany w sposób bardzo taki dokładny w 1936 roku, ponieważ w 1937 miało się tu odbyć sport święto Bergfast, które były takimi dożynkami regionalnymi.
Okay.
I proszę sobie wyobrazić, że ja dwie teczki w archiwum przejrzałam dokumentów, w których były tylko i wyłącznie fundusze, które zostały zainwestowane w przygotowanie podłoża do murawy, do torów. On ma bardzo dobre fundamenty, tam były różnego rodzaju materiały wykorzystywane, dlatego on do tej pory, nawet jak był kilkakrotnie modernizowany, to ten fundament, który po niemiecki, który tam jest, jest bardzo solidny. On wygląda dobrze, oczywiście, że należałoby go zmodernizować, żeby można było z niego korzystać w takiej formie już pełnej. I ja jestem zwolenniczką jednak, żeby na ten czas, kiedy mamy takie potrzeby, zmodernizować jeden od A do Z, żeby on służył, przypuśćmy, rozgrywkom i żeby mogły korzystać z niego oba kluby. Natomiast obiekt Gwardii, on już był budowany na igrzyska, Boże nie na igrzyska, tylko na dożynki w 75 roku, za czasów komuny i jego wykonanie naprawdę pozostawia wiele do życzenia. I szkoleniowcy apelują, jak i prezes klubu, że tam konieczny jest remont, ponieważ nie mogą korzystać z niego, oprócz zawodników w sporcie profesjonalnym, którzy oczywiście są ważni, młode pokolenia, czyli następcy, dzieci.
Dzieci wchodząc na murawy boczne zapadają się w murawę, nie ma podłoża. Więc są takie bardzo potrzebne inwestycje na już i teraz. W przyszłości, jeżeli pozyskamy środki, nie ma sprawy, świetnie jakby był ekstra euro, było euro boisko, tak jak w Kołobrzegu, żeby można było się pochwalić takim obiektem i żeby nasi sportowcy mogli z tego w komfortowych warunkach rozgrywać spotkania. Natomiast modernizacja w moim odczuciu to jest priorytet, modernizacja tego, co mamy, żeby można było z tego korzystać już teraz. Brak obiektów sportowych, infrastruktury, zabezpieczenia miejsc do treningów najmłodszych, to jest tragedia, którą odbije nam się ta tragedia, dlatego że dzieciaki, uczestnicząc w aktywności, nie siedzą przy komputerach. Odchodzi nam aspekt leczenia psychiatrycznego, psychicznego, wycofania dzieci, aspekt prozdrowotny.
Tak. Oczywiście.
Uczestnictwo w aktywności to jest aspekt prozdrowotny, więc oczywiście jedna drużyna identyfikująca nasze miasto, rozpoznawalna w kraju, której będziemy kibicować z odpowiednimi warunkami. Euroboisko, będziemy na nie czekać. Natomiast nam potrzeba infrastruktury i miejsc do treningów tu i teraz. Więc trzeba jak najszybciej pozyskiwać środki, wykorzystać środki z KPO i modernizować to, co mamy w jak najszybszym tempie, a w dalekiej przyszłości planować, znaczy, a w przyszłości planować rozbudowę i budowę nowych obiektów.
No, tutaj w rozmowie z kandydatem na prezydenta Tomaszem Sobierajem, Tomasz powiedział, że no jest tutaj świadomy tego, że te środki można pozyskać. Te środki nigdy nie były tak duże, jak są teraz tak naprawdę, ale że też wyzwaniem są terminy tych środków. Trzeba pozyskać, rozdysponować i potem rozliczyć, więc cieszę się, Pani Agnieszko, że Pani jest tutaj akurat taką osobą, która już ma ten plan i w głowie poukładane wszystkie kwestie, jak można byłoby te środki błyskawicznie zagospodarować, jak ten Koszalin można byłoby naprawdę odmieniać, nie tylko w wywiadach, powiedzmy, medialnych, ale rzeczywiście tak na oczach mieszkańców, żeby to wszystko się zmieniało.
Tak.
Sport, tak jak Pani mówi, to jest fajny antydepresant, to jest bardzo dobre pole do tego, żeby upuścić trochę wszystkich emocji, które gdzieś tam się gromadzą każdego dnia, również w dzieciach. Ja sam byłem od dziecka zawodnikiem Gwardii Koszalin, ale tutaj klubu sportowego judo akurat, więc doskonale pamiętam ten czas. Jeszcze pamiętam, jak nam się dach zawalił ze śniegu, zbyt dużo śniegu było na nim. I gdzieś tam wtedy na policji, na posterunku policji przy Krakusa i Wandy trenowaliśmy, więc wiem, jak doskonale zdaję sobie sprawę, jak ważne jest to, żeby infrastruktura była przede wszystkim bezpieczna dla dzieci, bo to też jest ważne. Tak jak pani mówi, że teraz dzieciaki na gwardii biegają i się zapadają w błocie, no to jest mało bezpieczne i tym bardziej mało przyjemne dla nich, żeby w takich warunkach trenować. Szczególnie, że uważamy się za <clears throat> kraj europejski, miasto bardzo europejskie, a warunki jakie są, takie są, więc fajnie, cieszę się bardzo, że to pani tutaj podjęła decyzję, żeby zmieniać to wszystko na lepsze.
Ja jeszcze w ogóle uważam, panie redaktorze, znaczy w moim, bo ja tak ponad podziałami chciałabym to wszystko działać. Po prostu dla mnie najważniejsze, co ja bym chciała? Ja jako koszalinianka chciałabym, że moje dzieci, moje wnuki, moi znajomi, moi studenci uczestniczyli w aktywności. Aktywność, panie redaktorze, w moim przekonaniu to jest klucz do sukcesu zdrowego społeczeństwa. I ta dostępność infrastruktury, gdzie te środki z KPO musimy wykorzystać chyba maksymalnie do 2026 roku. Więc jeżeli zrobimy dużą inwestycję, to ona się nie skończy w 2026 roku, bo będzie trwała dużo dłużej. Więc ja uważam, że te drobne modernizacje obiektów są możliwe w tym okresie, że powinniśmy się skoncentrować na tych inwestycjach, które możemy zrealizować do końca tego okresu, na kolejne pozyskiwać środki z innych źródeł unijnych, bo jest to wszystko do pozyskania, żeby tym dzieciom, bo w szerokim zakresie uczestnictwo i dostępność do obiektów sportowych umożliwia korzystanie z nich, ale uczestnictwo w tej aktywności, która odciąga od takich jakby trudności obecnych czasów, z którymi my, nauczyciele, wykładowcy, psychologowie, pedagodzy szukają rozwiązania na to, żeby polepszyć komfort psychiczny dzieci, młodzieży, ale także dorosłych. Natomiast wystarczy dostępność do tego obiektu, bo z tego obiektu, na przykład wspomniał Pan o stadionie lekkoatletycznym, przecież z tego obiektu korzystają mieszkańcy. Sama uczestniczyłam w letniej mili z moimi wnukami, gdzie biegaliśmy. I przychodzili mieszkańcy, inicjatywa była bardzo fajnie zorganizowana, natomiast była nierozpopularyzowana. Nie wiedzieli, że mogą uczestniczyć w tej aktywności. A ta aktywność to jest środek do tego, że zmniejszymy kolejki u lekarzy. To jest środek do tego, żeby utrzymać zdrowie. Więc dajmy dostępność do tych obiektów naszym mieszkańcom, żeby mogli to zdrowie utrzymać. Ja jestem tego zdania i będę tą moją myśl tutaj forsowała, bo to jest bardzo ważne. Zdrowie, fundament wszystkiego.
Tak, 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 zdecydowanie. Sport to zdrowie i rzeczywiście on się przekłada na to zdrowie później. Jak już w dorosłym życiu siadamy za biurka i wtedy ważne jest to, żeby ten organizm był w jak najlepszej formie. Natomiast powiedziała Pani, Pani Agnieszko, ponad podziałami, że chciałaby Pani działać ponad podziałami w kraju, który dzisiaj jest bardzo podzielony. Jak to Pani sobie wyobraża tak naprawdę? Jak to ponad podziałami miałoby wyglądać, Pani Agnieszko?
Panie redaktorze, ja pracuję naukowo i spotykam się bardzo często z odmiennym zdaniem niż moje, bo to jest naturalne. Każdy z nas jest inny, każdy ma inne oczekiwania, inne poglądy. Ale jedynym środkiem do osiągnięcia sukcesu, w moim przekonaniu, jest współpraca i dobro nadrzędne. Więc nieważne, czy ja jestem z takiej opcji politycznej, czy z takiej, my mamy grać do jednej bramki. Najważniejsze jest dobro mieszkańców. Trzeba wybrać kogoś z wizją, trzeba współpracować i dbać i korzystać, i wykorzystywać nasz naturalny potencjał, żeby budować. I myślę, że tego oczekują mieszkańcy. Oni są już też zmęczeni. Oni chcieliby żyć, ja jak rozmawiam ze studentami, czy rozmawiam z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, oni wszyscy potrzebują lepszej jakości.
Tak.
Więc trzeba wprowadzić zmiany i trzeba współpracować, bo nie da się zrobić wszystkiego lub pomysłów nie da się realizować w pojedynkę.
No tutaj jeszcze dochodzi taka bardzo trudna cecha, którą nazwiemy mentalnością Polaków, która nam bardzo przeszkadza.
Współpraca.
Tak? No, cel możemy mieć jeden, ale dwa zupełnie różne podejścia do jego realizacji i to też częstokroć no gdzieś tam jest kością niezgody, tak? Czy to na tych lokalnym, czy na obszarze lokalnej polityki, czy tej ogólnokrajowej. Za każdym razem, kiedy pojawia się nadrzędny cel, zawsze są dwa różne podejścia do jego realizacji, jak nie trzy często. Tak. Natomiast cieszę się.
Tak, ale ja myślę, że tutaj Tomek Sobieraj, ja tak akurat rozmawiałam i współpracowałam też z panem wicemarszałkiem i to jest osoba, która jest otwarta. Ja cenię sobie ludzi, którzy nie zamykają się, bo ja wiem najlepiej, bo pozyskałem tyle środków i ja już teraz wszystko wiem najlepiej. Bardzo mi odpowiada to, że on się konsultuje, że wyciąga wnioski, że jest dyskusja, bo nie musimy się zgadzać, ale wypracujmy wspólny plan działania. To jest klucz.
Tak, zdecydowanie. Oczywiście rozmowa, za każdym razem rozmowa, dialog i dialog nie tylko z populistami, ale przede wszystkim z ekspertami. Dlatego cieszę się, Pani Agnieszko, i to chciałem zawrzeć jako konkluzję poprzedniej mojej wypowiedzi, że właśnie nauka jest czymś takim uniwersalnym, że eksperci, wiedza naukowa, wiedza historyczna, jakkolwiek, jest tym, do czego możemy się odwoływać i tym, co powinno nas łączyć, a nie tylko to, co dany kandydat, dana osoba w tym momencie sobie wymyśliła. I cieszę się bardzo, że właśnie Pani jest też w drużynie Tomka, ponieważ to buduje to, że to jest zespół ekspertów, że to jest zespół ludzi, którzy mają wiedzę, którzy żyją w Koszalinie, Koszalin mają też w sercu i zależy im na tym, żeby ten Koszalin był jak najfajniejszy, jak najprzyjaźniejszy do życia dla mieszkańców.
Tak, panie redaktorze. Dokładnie pięknie podsumował.
Pani Agnieszko, niniejszym bardzo Pani dziękuję za rozmowę, było mi bardzo miło. Cieszę się, że porozmawialiśmy na tak wiele różnych tematów w tak szerokim spektrum czasowym, jeżeli chodzi o Koszalin i jego historię. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.